Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Wioleto. Odpowiadam na Twoje pytanie. Co mnie czeka w sprawach sercowych? Pyta Wioleta. Co Wioletę czeka w sprawach sercowych? Co czeka Wioletę w sprawach sercowych? Co czeka Wioletę w sprawach sercowych? No. Mm. No, kochana, będzie się działo, będzie się działo i to bardzo tak konkretnie. No, karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę Król Kielichów, czyli albo gdzieś tam na Twojej drodze już się pojawił, albo za chwilę się dosłownie pojawi, czy też aktywuje swoje działania wobec Ciebie. Mężczyzna po prostu, no, bliski sercu, tak? Król Kielichów czasami bywa też niezauważony, tak? Także zwracaj uwagę na swoje otoczenie, jeżeli jeszcze takiego człowieka przy Tobie nie ma. W każdym razie, no, Król Kielichów mówi o człowieku, który gdzieś tam jest bliski naszemu sercu. To często jest właśnie głowa rodziny, ojciec naszych dzieci, nasz mąż, partner, tak? Um, ale to też taki przyjaciel, to jest człowiek, który patrzy przez pryzmat serca, intuicji, tak? Nie działa impulsywnie, nie do końca tak um, patrzy tylko rozsądkiem, rozumem, ale przez pryzmat serca i taki człowiek gdzieś tam już no, jest albo za chwilę będzie. Ale to, co przeszkadza i sedno problemu, poprzeszkadzać mogą jakieś kwestie, czy to rodzinne, czy to zawodowo-finansowe, tak? W takim sensie, że sedno problemu, trójka kielichów, nie do końca czy któreś z Was, tak, może podchodzić poważnie do drugiej strony. Nie do końca, bo trójka kielichów w, w sednie problemu mówi o tym, że nie traktujemy z takim należytym szacunkiem i powagą jakby drugiej strony, tak, jej opinii, jakichś takich e, wartości. No troszeczkę z przymrużeniem oka podchodzimy do wszystkiego, tak? E, I tutaj tak jakby jedna, jedna strona, tak, czyli jedno z Was może nie do końca poważnie podchodzić do kwestii, czy to zakładania rodziny, czy to em, przedłużania rodu, tak, czy to do, do wartości rodziny drugiej strony, czy to do kwestii zawodowych, tak, bo nie zapominajmy, że dziesiątka denarów to przede wszystkim kwestie zawodowo-finansowe, także tutaj jakby, czy to na przykład zarobkowania, czy sposobu zarobkowania pieniędzy przez drugą stronę, tak, no nie do końca tutaj mam jakby poważne traktowanie. Karta rada, karta siły. Karta siły mówi o tym, że no będziesz miała w sobie siłę i energię i moc, żeby ujarzmiać te wszystkie negatywy, tak, te problemy, to, to będzie w tobie jakby mm, absolutne, tak, że, że będziesz miała taką szansę i będziesz miała taką możliwość i potencjał i również masz i będziesz miała e, taki temperament, który radzi sobie z jego temperamentem, tak? Będziesz potrafiła sobie jakby gdzieś tam z tym poradzić, ale również karty proszę, żeby nie powielać starych błędów, starych schematów zachowań. To, co nieuniknione i wynik. Karta umiarkowania i rycerz buław. Nieuniknione jest to, że wszystko się gdzieś tam ustabilizuje powoli, tak? Dojdzie, dojdziesz do ładu, do harmonii z tym wszystkim.
Ale również może być taka troszeczkę w Tobie niechęć do poszerzania swojej strefy komfortu, do rozwoju, także tutaj zwróć na to uwagę. No ale wynik rycerz buław. No rycerz buław mówi po pierwsze, i to może być kolejny facet, tak? Bo rycerz buław bardzo często mówi o człowieku takim temperamentem, charyzmatycznym, też silne takie przyciąganie seksualne, tak? Bardzo. Ale też, no taki może człowiek się pojawić i to może być drugi człowiek, tak? U Ciebie, drugi facet, ale również może to być gdzieś tam ten sam, tylko że po prostu pokazuje się z innego, jakby z innej strony, tak? Ale również, kochana, rycerz buław może mówić o takich nagłych, intensywnych, szybkich zmianach zdania, tak? Przeprowadzkach, przenosinach, przeniesieniu, tak? Z jed-, z jednego miejsca w drugie na przykład. Ale również takich przeniesieniach, no, myślowych, tak? Czyli no, takich zmianach zdania intensywnych, jakby popartych, no nie, nie popartych do końca rozsądkiem. No i dziewiątka mieczy i czwórka buław, ale kończysz, moja droga, kończysz w pewnym momencie, dosłownie, tak? Zmieniasz zdanie i kończysz to, co ci nie służy. Ten etap, który powinnaś już dawno zamknąć, zamykasz, odchodzisz od tego, ale również według kart warto tutaj, jeżeli jakiekolwiek masz, czy uzależnienia, czy nałogi, czy toksyczne kwestie, toksyczne relacje, jakieś natrętne myśli, jakieś zaburzenia, problemy, choroby, tak? Coś, co ci nie daje spokoju, nie wiem, przygnębienie, stany depresyjne, lękowe, cokolwiek z tego, to musisz to zamknąć. Wiem, że jest okropnie ciężko, ale musisz to zamknąć, zostawić za sobą, kluczyk wywalić gdzieś, tak, i, i iść w nowe. I udaje ci się, czwórka buław. Be- bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa, stabilność, stabilizacja, budowanie z kimś trwałych struktur na zawsze, a przynajmniej na lata, budowanie z kimś domu, budowanie z kimś świetnych relacji, tak, rodzinnych na przykład, e, przedłużanie rodu, mm, podstawy do tego, żeby twierdzić, że będziecie, że będziesz z kimś już tak na poważnie, tak, że wybudujesz z kimś związek jakby nawet na całe życie. E, czwórka buław, no poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji, no. Także naprawdę będzie się działo, tylko nie pozwól sobie na jakieś zachowania, takie y, um, powielanie starych błędów, tak? A reszta poradzisz sobie świetnie i zakończ to, co Ci nie służy i będzie super. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki za Ciebie. Życzę powodzenia. Do usłyszenia, do zobaczenia.